MAXXX Games. Kiedy byłem mały, moja babcia opowiadała mi historię o magicznych krainach. Historie o miejscach, w których mieszkały złotowłose damy i szlachetni rycerze. Miejscach, w których codziennie odbywały się huczne przyjęcia. Nigdy nie wierzyłem w tę historię. Do czasu, gdy zobaczyłem Tu są.
Witajcie w MAXXX Games. Dzisiaj bardzo fajna okazja, bo z okazji premiery dodatku do Wiedźmina Krew i Wino jest z nami Game Director e, i Wiedźmina trzy i wszystkich dodatków, e, Konrad Tomaszkiewicz. Witam cię serdecznie.
Witam serdecznie ciebie i wszystkich słuchaczy i widzów tak naprawdę.
E, powiedz mi tylko, wy w C D Projekcie nie lubicie studentów, prawda?
Oj, bardzo.
Słowo klucz sesja.
Nie, bez przesady, wiesz. Ja sam, sam jak robiliśmy Wiedźmina pierwszego, to studiowałem i, i pisałem pracę magisterską i wielu moich kolegów też, więc to nie, nie. To znaczy, wiesz, no jakby to raczej studenci nie, nienawidzą nas, bo wydajemy gry wtedy, kiedy sesja się zaczyna i wtedy jest gorzej chyba.
E, życzymy zdanych egzaminów oczywiście. E, powiedz jeszcze, bo jesteś przyzwyczajony, że wszyscy chwalą twoją pracę, chwalą Wiedźmina, więc ja zacznę trochę inaczej. Wiedźmin był grą genialną, fantastyczną, ale nie był idealną. E, jak wiemy, gier idealnych nie ma. E, na ile, nie będę tutaj całej litanii rozwijał, ale na ile docierały do was te słuchy o zażaleniach graczy, na ile się z nimi zgadzacie i ile z nich udało się wam poprawić w dodatku, który...
Wiesz co, komunikacja z graczami jest bardzo zaawansowana. My mamy cały dział, który zajmuje się e, zbieraniem informacji od ludzi, e, tego jak grają, co im się podoba, co im się nie podoba, co im się psuje, w czym możemy im pomóc. I tak naprawdę od e, wydania gry na bieżąco poprawialiśmy rzeczy, które, które ludzie znajdowali, czy to jakieś drobne błędy w grze, czy to blokery, które czasem się zdarzały. Również mieliśmy dużo zgłoszeń na temat tego, że interfejs nie był do końca taki, jak mógłby być. Dlatego też w krwi wino go poprawiliśmy. Patch będzie wydany dla, dla wszystkich graczy tak naprawdę i G U I, i interfejs tak naprawdę, inwentory i wszystkie, inwentarz po polsku. I wszystkie panele są poprawione tak, żeby nawigowało się po nich wygodniej, żeby to wszystko było już teraz intuicyjne i, i dużo lepsze. Także feedback graczy jest dla nas bardzo ważny i my sobie zdajemy sprawę z tego, że, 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 że nie ma gier idealnych i tak naprawdę ja nie wierzę, żeby kiedykolwiek gra idealna wyszła, wiesz, bo to jest tak, że my wkładamy całe serce i całą swoją duszę w to, żeby zrobić dobrą grę.
A z takimi poważniejszymi...
I ona jest zwykle ogromna. I zwykle musimy ciąć, tak, żeby się w ogóle wyrobić. Więc niestety tego czasu na wypoliszowanie wszystkiego jest stosunkowo niedużo. A jakby energia, którą poświęcamy w to, żeby to wszystko dopoliszować, jest ogromna. Dlatego też jakby ciężko jest zrobić grę idealną, no ale jakby w sumie to może dobrze, że nie jest tak, bo mamy cele na następne lata i wiemy, że musimy dużo poprawić i będziemy starać się robić jeszcze lepsze gry po prostu.
To księstwo, którego nie tknęły koszmary wojny, obszarem porównywalne do samego Velen czy Ard Skellig.
W Toussaint ludzie wiodą prosty żywot.
No właśnie, zdajesz sobie sprawę, że w momencie wydania dodatku Krew i Wino będzie euforia, która potrwa tam, no ile potrwa, tyle potrwa, a następnie zacznie się melancholia, że to koniec.
No ja już czuję tą melancholię, bo my skończyliśmy robić dodatek już parę tygodni temu tak naprawdę. On też poszedł do certyfikacji, już wyszedł, już jest tylko certyfikowany, ale od tego momentu tak naprawdę prace się skończyły. No i dla mnie to jest dwanaście lat życia, dwanaście lat tak naprawdę dzieci, dzieciństwa w branży z Geraltem tak naprawdę, bo to jest pierwsza praca, którą, którą tak naprawdę miałem.
Z Geraltem.
Zacząłem od testera i doszedłem do stanowiska reżysera. A i melancholia jest ogromna tak naprawdę, no bo to jest coś, co robiłem przez dobre dwanaście lat i teraz będziemy musieli zrobić coś innego, coś, będzie nowe wyzwanie, ale z drugiej strony też to jest odświeżające, tak? Można jakby złapać oddech i można zrobić coś zupełnie nowego, więc to jest też ciekawe. No ale jest smutno, jest, jest jakaś tam wewnętrzna pustka.
Ja zdaję sobie sprawę, że, że nie będzie już więcej Wiedźmina, że na każde takie pytanie odpowiadacie nie, koniec, nie, ale tak właściwie tak jedno tylko pytanie, dlaczego nie? Że jaki jest podstawowy powód? Ja wiem, że to się zamknęło jakąś klamrą, ale teoretycznie, no nie wiem, no, zawsze można zostawić sobie furtkę, są prequele, są jakieś poboczne story i tak dalej.
Wiesz co, można takie rzeczy robić, ale, ale każdy następny Wiedźmin jest, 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 jest problemem o tyle, że my ten temat dość mocno wyeksploatowaliśmy i on tak naprawdę miał początek i ma mocny koniec. I to wszystko jakby się składa do kupy razem. I teraz jeśli zaczniemy robić prequele albo, albo jakby późniejsze epizody, obawiamy się tego, że może to być trochę na siłę i może to nie być takie naturalne, może to nie być taka trylogia czy taka saga, jak teraz tak naprawdę wyszła. E, Więc jakby rezygnujemy z tego, chcemy zostawić to jak dobry film czy dobrą książkę, która już nie jest ruszana i nie ma szansy, że będzie zepsuta.
A istnieje u was coś takiego jak zmęczenie materiału, że człowiek nie może przez kilkanaście lat tłuc fantasy średniowiecznego?
No wiesz co, no zawsze to istnieje, tak? No po dwunastu latach, w momencie, kiedy budzisz się i zastanawiasz się, co by pomyślał Geralt albo powiedział Yennefer, no to znaczy, że już to jest ten moment, że trzeba, trzeba ruszyć dalej i spróbować czegoś innego.
Yy, Powiedz mi jeszcze jedną rzecz już w takim szerszym kontekście, czy nie... Ja wiem, że Wiedźmin to jest gigantyczny sukces finansowy, że on się zwrócił chwilę po premierze, że teraz już wszyscy jeździcie Ferrari, Bugatti, ale...
O, byłoby super. Ja bardzo bym chciał.
<laughs> Ale, ale czy nie wkurza was trochę, że są gry, które nie są tak odkrywcze, nie są tak epickie jak wasza, tak naprawdę powtarzają co rok czy co dwa tę samą mechanikę, a jednak sprzedają się z jakichś względów, czy to promocyjnych, czy, e, czy no, kwestia marki lepiej?
Wiesz co, to nie jest wyścig. To nie jest wyścig i, i tak naprawdę naszym celem, w sensie deweloperów, bo wiadomo, że jakby dział marketingu i dział biznesu i ich celem jest jak najlepsza sprzedaż, tak?
I, I nam też na tym oczywiście zależy, no bo jeśli sprzedaż jest dobra, no to mamy pracę dalej, tak i możemy robić następne gry. Ale naszym takim e, priorytetem jest to, żeby zrobić dzieło artystyczne, które po prostu coś w ludziach poruszy, które, które, które zostawi jakieś emocje, które zostawi jakieś refleksje i będzie czymś więcej niż grą wideo. Na tym nam strasznie zależało, żeby zrobić coś, co jest unikalne i e, obecność na takich wydarzeniach jak właśnie Festiwal Muzyki Filmowej, czy, czy nagrody e, kreatora kultury e, Paszportów Polityki, czy nagrody Empiku, czy nagrody za wydarzenia kulturalne we Włoszech, one pokazują, że chyba nam się udało, że chyba udało się zrobić coś, co nie jest już jakby taką grą wideo postrzeganą jak dziesięć lat temu, że to jest po prostu rozrywka dla dzieci, tylko jest to coś po prostu głębszego, jest to coś, jest, jest, jest to ambitna rozrywka dla wszystkich. I, i to było naszym celem, to osiągnęliśmy. A, a tak naprawdę, czy inne gry sprzedają się lepiej, czy gorzej? Dobrze, że branża się rozwija, dobrze, że gry się sprzedają, bo coraz więcej osób się szkoli, coraz więcej osób jest na rynku i, i tak naprawdę jest rotacja i jest świeża krew, która może robić e, kolejne produkcje z nami czy, czy w innych firmach i jakby dla mnie rozwój branży i to, że inne firmy zarabiają, jest tylko powodem do dumy i zadowolenia, dlatego że jakby branża jest widoczna i, i coraz bardziej liczy się na świecie.
Tu są nawiedza koszmar. Poluje na nas pod osłoną nocy. I tylko Wiedźmin może wybudzić nas z tego koszmaru.
Dostaliście więcej nagród dla gry roku niż jakakolwiek inna gra w historii. To jest, no ja to tak sobie porównuję, no nie wiem, jakby polski film dostał jedenaście Oscarów, powiedzmy. To jest taka skala wydarzenia. Czy nie, nie macie wrażenia, że trochę jednak zainteresowanie tych mm, tradycyjnych mediów, tak to ujmijmy, nie jest współmierne? Umówmy się, że gdyby polski film zdobył jedenaście Oscarów, to jego twórcy nie wychodziliby z telewizji śniadaniowych.
Ja sobie zdaję sprawę, że takich rzeczy i takiej zmiany ym, w pojmowaniu tej branży nie da się zrobić z dnia na dzień. I tak naprawdę tylko i wyłącznie właśnie ambitne produkty, które będą coś wnosić do kultury, one będą przesuwać tą granicę i to zainteresowanie będzie coraz większe. Ja czuję, że my dołożyliśmy naszą cegiełkę sporą, cegłę tak naprawdę i, i jakby już się to zadziało, już zaczęło się dziać w mediach, ludzie zaczęli się tym interesować. Naprawdę mamy, mamy media, cały przekrój tak naprawdę. To są od mediów biznesowych po, po telewizje śniadaniowe. I to pokazuje, że to zaczyna się już dziać, więc jakby no rzuciliśmy kamyk, a czy będzie z tego lawina, to zobaczymy w przyszłości. Ja mam nadzieję, że tak.
Lawina będzie, jak wyjdzie Cyberpunk. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję pięknie.